Masz dość czekania na poniedziałek, żeby zacząć od nowa? Przerwij ten schemat już teraz. Nie musisz czekać na nowy tydzień, żeby coś zmienić. Prawdziwy postęp zaczyna się od małego kroku, który robisz w tej chwili. Nazywa się to mikro akcja. To sprytny sposób, by pokonać opór w głowie. O co chodzi? Wybierasz jedną rzecz. Drobną, którą możesz zrobić od razu. Zrób pięć przysiadów, przeczytaj jedną stronę książki, którą odkładasz od dawna, wyślij krótką wiadomość z podziękowaniami do kogoś. Wydaje się małe i nieważne, ale to właśnie takie drobiazgi wywołują zmianę. Dlaczego? Bo twój mózg nie ma jak się sprzeciwić. Zadanie jest zbyt proste, żeby powiedzieć nie, a kiedy to zrobisz, przełamujesz bezruch. I wtedy dzieje się magia. Czujesz satysfakcję, dostajesz zastrzyk motywacji, nagle kolejny krok się wydaje nie taki trudny. Ta metoda to nie tylko same działania. To sposób na nauczenie mózgu, że każda zmiana jest możliwa, nawet ta najmniejsza. To budowanie rozpędu, który pchnie cię dalej. Więc przestań czekać na idealny moment albo nowy tydzień. Droga do zmiany zaczyna się teraz, od jednej mikroakcji. Jaką wybierzesz ty? Zrób ją i zobacz, jak mały krok otwiera drzwi do wielkiej przemiany. Pamiętaj, nie chodzi o perfekcję, chodzi o postęp. A postęp zaczyna się od tego pierwszego małego ruchu. Zrób go teraz.